Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwudziesta pierwsza czterdzieści trzy et opublikowano, siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwudziesta siedem et Tempomat to funkcja, którą samochody oferują już od kilku lat. Chociaż jest to narzędzie, którego nie można używać na ruchliwych drogach, wielu kierowców korzysta z niego podczas długich podróży. Ważne jest jednak, aby wiedzieć, kiedy używać tempomatu, a kiedy nie. Przyjrzyjmy się temu, czym jest tempomat, kiedy najlepiej używać tempomatu, jakie są zalety tempomatu, czy tempomat jest niebezpieczny? Czym jest tempomat? Tempomat to jedna z funkcji nowych systemów wspomagania kierowcy. Jest to system elektryczny, który pozwala ustawić pojazd na określoną prędkość, umożliwiając zdjęcie nogi z pedału przyspieszenia. Wielu kierowców nie wie jednak, kiedy najbezpieczniej jest korzystać z funkcji tempomatu na drodze. Kiedy najlepiej używać tempomatu. Głównym celem tempomatu jest pomoc kierowcom w uniknięciu zmęczenia nóg podczas jazdy przez dłuższy czas, na przykład podczas podróży. Dlatego z tempomatu należy korzystać wyłącznie podczas jazdy autostradą lub drogą międzystanową w suchych warunkach. Oznacza to, że nie należy go używać w deszczowe, śnieżne dni lub w niesprzyjających warunkach pogodowych. Co więcej, nawet przy dobrej pogodzie należy trzymać stopy blisko pedałów i przestrzegać ograniczenia prędkości. Jeśli pada deszcz lub widoczność jest słaba, najlepiej go nie uruchamiać. Jakie są zalety tempomatu? Korzystanie z tempomatu zamiast ręcznego przyspieszania ma kilka znaczących zalet. Ponieważ przyspieszaniem zajmuje się komputer, jest mniej prawdopodobne, że będziesz przyspieszać. Pozwala to nie tylko zaoszczędzić paliwo, ale także zmniejsza zużycie silnika. Pomaga również skoncentrować się na kierowaniu i zmniejsza ból stóp spowodowany ciągłym używaniem pedałów. Czy tempomat jest niebezpieczny? Według ostatnich badań przeprowadzonych przez Insurance Institute for Highway Safety, I H S, kierowcy częściej przyspieszają podczas korzystania z tempomatu niż podczas jazdy manualnej. Różnica ta była najbardziej widoczna na drogach o ograniczonym dostępie z niższym ograniczeniem prędkości. Ponadto osoby, które nie przestrzegały ograniczenia prędkości podczas korzystania z tempomatu, przyspieszały częściej niż osoby, które tego nie robiły. Kolejną rzeczą, o której należy pamiętać, jest działanie niektórych tempomatów w warunkach słabej widoczności. Tempomat może być szczególnie niebezpieczny podczas jazdy we mgle lub w innych warunkach ograniczonej widoczności. Wynika to z faktu, że czujniki mogą nie działać prawidłowo, jeśli nie mogą wykryć innych pojazdów lub obiektów. Ostatecznie tempomat może zachęcać kierowców do podejmowania złych decyzji. Jeśli jednak kierowcy utrzymują bezpieczną prędkość i zachowują czujność, A C C pomaga ograniczyć liczbę wypadków. Może Cię zainteresować pięć zalet korzystania z tempomatu. Czy korzystanie z tempomatu w deszczu lub śniegu jest niebezpieczne? Co się stanie, jeśli wlejesz benzynę o niskiej liczbie oktanowej do samochodu, który korzysta z paliwa premium? Co to jest dopuszczalna masa całkowita pojazdu, G V W R?